Siemaneczko kochani, tutaj Winiary. Teraz zalajkujcie i zasubskrybujcie ten kanał, dlatego, bo to będzie dla mnie bardzo miło i mi pomoże. Zobaczmy, co dzisiaj w sklepiku. No, nie ma żadnych rzeczy za darmo, bo dzisiaj już odebrałem. No ale dobra. Teraz zagram w Big Teamsy, tylko że sobie je ustawię i zagram Urszulą, tak jak prosił jeden z Was. No i tak, teraz kim mam następnym zagrać? Jackiem, Molly, Milo, Buckiem czy Edną? Ale teraz przejdźmy do odcinka. Zagram jedną rundę wygraną albo trzy bez żadnej wygranej, bo dzisiaj zrobimy mały wyjąteczek, dlatego, bo to bardzo dla mnie ważne, żebyście rozwijali ten kanał razem ze mną. No i teraz już przechodzimy do gierki. Dobra, musimy jeszcze chwilę poczekać, aż gierka nam się załaduje. No i tak, mam nadzieję, że wygramy tą rundę. No i co, zaczynamy. Już na początek biorę dzidę i tutaj zabiję tego policjanta. I pierwszy kill już od razu. No to dobrze, bardzo dobrze. Dobra, ja tutaj nie ma nikogo takiego. Żadnego przeciwnika nie ma, ale to pewnie dlatego, bo dopiero co się odrodziliśmy. Ja znam taki hak, ale to trzeba mieć inną postać, że można przejść przez tamtą bramę, którą przed chwilą widzieliście i celowałem do niej śnieżki. Jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyście napisali w komentarzach, kim mam następnym grać. Wybierzcie sobie Jacka, Molly i różne inne postacie. My tutaj zabijemy tylko tego legendarnego guarda. Chwilę to potrwa. I nic nie mogłem wziąć, szkoda, bo nie mam granatu. Dobra, ja wezmę tą kulkę, jakby tą bańkę, w której się jest i można przez to być szybszym i nikt cię nie może zaatakować, przez to to jest jedna z lepszych właśnie rzeczy. Ale dobra, my tu idziemy. Nikogo tu. Tamten byk w ogóle se przeszedł na tym. Ja tutaj przejdę, dlatego, bo tędy będzie łatwiej, moim zdaniem. Dobra, tutaj mamy tarczę, więc ja ją sobie wezmę. I zobaczymy. O, już lisek padł. Oj, on tam. O, apteczka. To dobrze. O, czternacha i szesnacha. Dobra, musimy uciekać. No, myślę, że ich pokonamy. O, jacie. Dobra, leczę się. Leczę się. Czy ich pokonamy? Nie wiem. Nie, nie pokonamy. Jacie, zabito mnie. Dobra, my ich chyba nie pokonamy.
O, ta czterna wjechali rozwaleni. Co? Już wygrali? Tak szybko? Myślałem, że jeszcze jakaś osoba zostanie, bo ten... Czemu ja mam -1 pucharek? Dobra, nieważne. I tak, przechodzimy teraz do następnej rundy, bo nie ma co tutaj mówić. Chwilę musimy poczekać, no... Nawet nie chwilę, tylko bardzo szybką chwilę. Więc weźmiemy, o, srebrna dzida już jest. My mamy tutaj dwóch jakichś... Apollo, czy jak on... Bo jest taka postać, która... Apollo się jakoś nazywa, coś takiego. I ona jest bardzo dobra, dlatego, bo jakby ona ma takiego całusa, że wjeżdża, tak jak gdy masz dzidę, to wjeżdżasz z tą dzidą i wtedy on jakby tak robi taki pocałunek trujący, który i zadaje HP i jeszcze bardzo mocno właśnie dobija i ciebie za każde HP ulecza, więc moim zdaniem to jest bardzo dobra moc. Tutaj jeszcze tego guarda zabijemy. Mam nadzieję, że ja wezmę broń, którą on będzie miał. Dobra, to tak. O! Złoty pistolet, a on już ma, więc nie może go zebrać, ale to fajne. Dobra, ja wezmę... O, już jeden nas w ogóle zginął. Nie wiem czemu, dobra. Ja tutaj... O! Ósemka! Tak, zabita, zabita, zabita. Ej, drugi nasz zginął. I to te same żaby jakby. Dobra, nieważne. Oj, oj! Dobra, było blisko, abyśmy... Dobra, nie widzę tu w ogóle... Tutaj są typy, ale ja ich chyba nie zabiję, dlatego, bo tam też mieli trzynastkę. A to może mój kolega, bo mój kolega ma trzynastkę, a on jakby on nie jest do mnie połączony, on jest połączony na drugim koncie. A wy zalajkujcie i za 15 subów zagram na moim drugim koncie. Tak, mam drugie konto i mam nadzieję, że szybko dobijecie 15 subów, to zagram na drugim koncie. I to będzie właśnie taki specjal, coś specjalnego, więc mam nadzieję, że zasubskrybujecie i zalajkujecie w tym momencie. No a ja przychodzę dalej do gierki. Dobra, jeden zabity. Tylko że go uleczą pewnie, kurde. Ja nie wiem, no nie, ta trzynastka tutaj ciągle łazi, ten tygrys. On mnie już tak wkurza. Dobra, ja mam jeszcze w drużynie lwa, który oczywiście teraz padł, gdy powiedziałem te słowa. Dobra, nieważne. Tak! Zebra znaczy żyrafa. No, wiecie, o co chodziło. Dobra, nieważne. O nie, ten lis chce ją leczyć. Nie, nie, ja ci nie pozwolę. Ja ci nawet ścianę stawiam, żebyś ty nie mógł przejść. A nie, przeszedł, dobra. I tak pewnie już zabije. No nie! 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 Uleczyli żyrafę!
O, przegrałem! Z jednym killem. Dobra, ja tutaj jeszcze szybko odbiorę skrzyneczkę, bo dostałem. No nie, przepraszam was bardzo za reklamy, ale pewnie i tak wam się na YouTubie puszczą, więc trochę szkoda. Ale no tak, poczekamy sobie chwilę, dlatego, bo ja cię jeszcze 18 sekund. Dobra, przepraszam was naprawdę, ale ja za to muszę ten... Skrzynki dostaję za to i będzie łatwiej. No nie! Nie patrzcie na to! Zasłońcie ten ekran! To nie jest przeznaczone dla dzieci! Nie! Nie! Zasłońcie sobie ekran. Dobra, nieważne. Mi już wszystko ten. Wziąłem Ask for Helpa, żeby przejść, żeby mój klub mógł ten... A, jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że gdy zasubskrybujecie i zalajkujecie i wyślecie to jakby do mnie, no wiecie, napiszecie w komentarzach, tak, my już zalajkowaliśmy i zasubskrybowaliśmy, to podajcie swój nick, to dodam was do mojego klubu. No i teraz przejdźmy dalej. No, to już chyba będzie, tak, to już będzie ostatnia gra. Trzecia to będzie. No i szybko jeszcze ten zagramy. Dobra, ja już gram. Weźmiemy szybko broń tą. No i dobra, idziemy. Nikogo, a nie. O, jest złoty guard. I nikt tutaj z mojej drużyny nie idzie, gdzie to ja chyba sobie go zabiję. To będzie łatwo. Ale czy to mi się przyda? No ten wilk tutaj idzie, a nie, se odszedł. Bo pomyślał, że to za wielkie niebezpieczeństwo. Taki złoty guardzik. No dobra, nieważne, ja go tutaj zabiję. Musimy chwilę poczekać. Dobra, a wy napiszcie jeszcze teraz, kim mam naprawdę zagrać, dlatego, bo w ogóle nie piszecie i sam muszę wybierać, tylko dwa razy napisaliście, a grałem już czterema postaciami, więc no tak. Dobra, rozwalimy tego guarda. O, już, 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 już. No co, jak go rozwalić? Dobra, śnieżkę mu rzucam. Śnieżkę! Dobra, zabity. Wezmę, o, łuk idealnie dla mnie, bo już się bałem, że będzie granat. A to nie dla mnie, bo ja w ogóle nie mam takich ten i by wszystko zmarnowane na marne. Więc dobra. Ja już idę do swoich tych przyjaciół. Albo jeszcze się uleczę, dlatego, bo potrzebuję leczenia, bo nas jest tylko dwóch. Co jest grane? Widać, że ten orzeł jest bardzo dobry. Nie wiem, co to jest. 14, 15, 16, 17, 18. Może to też jest 13. No zabił następną osobę ten orzeł, więc nie wiem, czy uda nam się wygrać, ale dobra. My tutaj... O! Orzeł! Super. 14! Dobra, miałem ledwo rację, bo powiedziałam, że jakaś 14, 15, coś takiego. I pierwsze powiedziałam 14, co... No.
Czemu ja użyłem teraz tej bańki? No, otóż dlatego, bo mnie mogą zabić. O, dwóch moich padło. Nie no. Dobra, nikogo tu nie ma, ja sobie... O, apteczka. Ale oczywiście wiedziałem, że tu jest trap. Kto by się nie spodziewał, że tu jest trap? Zawsze stawiają obok apteczek trapy. Zawsze tak jest. Dobra. Oj, chyba ten... Widział mnie ten zgret, czy nie widział? Ja go tutaj walnę. A nie, orzeł. Dobra, walnąłem. Szybko. Tutaj. O nie, ósemka. Orzeł leci. O nie. Nie. Zabił mnie. Szkoda. Jeszcze tam ósemka jest jakaś. Zobaczę do końca tą grę. I... A nie. Ja sobie chyba wyjdę, dlatego, bo ta ósemka to by jeszcze trwało długo. No, więc już niedaleko do Emerald Crate'a, tutaj mój kolega. No i co? Nara!